W małym miasteczku, niedaleko Krakowa, skromne życie wiodła pewna rodzina. Rodzice i dwóch synów. Ojciec był urzędnikiem administracji, a matka prowadziła dom. W domu panowała religijna atmosfera, a oni sami cieszyli się szacunkiem sąsiadów i wszystkich mieszkańców. Gdy dzieci były małe, zmarła ich matka. Było to bardzo trudne doświadczenie dla całej rodziny. A żeby przekazać tę smutną informację synom, ojciec poprosił o pomoc nauczycielkę. Pewnego razu, po pogrzebie, ojciec zabrał młodszego synka do kościoła. Miał on wtedy 9 latek. Obydwaj uklęknęli przed ołtarzem. Wtedy ojciec, wskazując na obraz Matki Bożej, powiedział:
Odtąd to ona będzie twoją mamą. Ze wszystkimi sprawami możesz się do niej zwracać. Ona będzie się tobą zawsze opiekować.
Ten mały chłopczyk to późniejszy święty papież Jan Paweł II. A wszystko to wydarzyło się wiele lat temu w sanktuarium maryjnym w Kalwarii Zebrzydowskiej przed cudownym obrazem Matki Bożej.
Na zakończenie filmu zamieszczony został mało znany wiersz Jana Pawła II o matce pod tytułem Nad Twoją białą mogiłą.
Od lat chłopięcych, małe dziecko, potem dorosły mężczyzna, kapłan, biskup i kardynał zawierzał wszystkie swoje sprawy Matce Bożej. Tam też, jako papież Jan Paweł II w homilii, w czasie ostatniej pielgrzymki do Polski w 2002 roku zawierzył Matce Bożej wszystkie owoce swego życia i papieskiej posługi. Na zakończenie mszy świętej poprosił, aby zaśpiewano Matko przed Twoim obrazem. Oto ta pieśń, niezwykła pieśń, dobrze znana świętemu papieżowi, która śpiewana jest do dziś przez licznych pielgrzymów na pożegnanie z Matką Bożą, przed odejściem z Kalwarii i powrotem do domów.
Matko, przed Twoim obrazem, Matko, ja się stąd nie ruszę. Jakże się lecz muszę iść za mym losem. Czy
Nad Twoją białą mogiłą białe kwitną życia kwiaty. O, ileż lat to już było bez Ciebie, duchu skrzydlaty. Nad Twoją białą mogiłą, od lat tylu już zamkniętą, spokój krąży z dziwną siłą, z siłą, jak śmierć, niepojętą. Nad Twoją białą mogiłą cisza jasna promienieje, jakby w górę coś wznosiło, jakby krzepiło nadzieję. Nad Twoją białą mogiłą klęknąłem ze swoim smutkiem. O, jak to dawno już było, jak się dziś zdaje malutkim. Nad Twoją białą mogiłą, o Matko, zgasłe kochanie, me usta szeptały bez siłą, daj wieczne odpoczywanie.